Lego. Dzisiaj zbudowałam bardzo ładną wioskę i tam jest pillager z flagą i będzie najazd. Zapraszam do oglądania. Te 12 sekund macie na zostawienie łapki do góry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. <laughs> Mam nadzieję, że już zostawiliście łapkę w górę. Tutaj mam taką postać, którą... I zbudowałam taką przepiękną wioskę. Taka ładna dosyć. Taka dosyć ładna. Przyznam. No, jeżeli tą łapkę zostawiliście, to znak, że Wam się podoba ta wioska. Zapraszam do oglądania. Hej, tam jest już ten pillager z flagą. Widać go już nawet. Hej, pillager, chodź tu. Ha. Ha. Mam bedomen i jest najazd teraz. Golem już na nich idzie, jest ich trochę. O ty, teraz jest ich trochę więcej. Idę tam. Hejka, co tam? O nie, teraz jest ich coraz więcej. A masz ty. Jeszcze najazd trwa. Ile jeszcze tego najazdu, to ja nie wiem. Teraz są wszędzie, tam goni villagera. Pet. To już ostatni najazd. Choć minuta i 38 sekund. Ło, ty, jak niszczyciel powalił mnie. Ło! Z tobą tutaj powalczę. <laughs> Okej. No to go oswoiłem. Pa, pa. Łapka w górę i subskrypcja.